Na podium do zgarnięcia czeka na Was Vapid Dominator GTT, a z klubu samochodowego możecie zgarnąć Bravado Hotring Hellfire. Do testów za to mamy Albany VSTR, Inventero Coquetta D5, Vapid Dominator FX, a także Imponte Arbiter GT. Na wystawie znajduje się D-klasy fabryczne Walton L35, a także Karin Woodlander. Simeon także odświeżył swoją ofertę i teraz znajdziemy u niego samochody takie jak Bravado Banshee GTS, D-klasy Vigero ZX Cabriolet, Williard Eudora, D-klasy Scramjet, a także Coil Cyclone. Ciekawą sytuację mamy na złomowisku, bo zobaczcie, że mamy aż dwa pojazdy, które możemy sobie wykupić po ich kradzieży. Pierwszym z nich jest Karin Bor, tutaj musimy najpierw zrobić misję, która zwie się dokładnie Duganowie. Dalej jest Bravado Buffalo STX, akurat jest to pojazd jedyny, którego w tym tygodniu wykupić nie możemy. Ale tutaj mamy misję jakby co Gangster. I jeszcze jest D-klasy Yosemite Drift, ten pojazd możemy zatrzymać, ale najpierw musimy zrobić misję, która zwie się MC Tony. W szwalni oczywiście także mamy nowe priorytetowe akta i tym razem podwójną kasę dostaniecie za akta atak siłowy. Przechodzimy teraz do segmentu ze zniżkami. Standardowo segment ten otwierać będzie furgonetka z bronią, która dzisiaj znajduje się w tej oto lokalizacji. Jutro swoje położenie zmieni, więc warto dzisiaj tutaj zajrzeć. Przypominam, ceny tutaj są mniejsze, nie mają wymagań levelowych, a zawartość rotuje co tydzień. Więc zobaczmy, co ciekawego możemy w tym tygodniu sobie kupić. A więc jest karabinek wojskowy, karabin wojskowy, strzelba bojowa, muszkiet, wyrzutnia fajerwerków, a także kastet. Przechodzimy teraz do zniżek na nieruchomości. Zacznijmy od tego, że wszystkie bunkry są taniej o 30%. Jakby co, zniżka jest tylko i wyłącznie na samą podstawę. Żadne dodatki nie są taniej. Kolejna zniżka jest na także nieruchomość, którą znajdziecie na tej stronie, która zwie się dokładnie klub nocny. I oczywiście, jak zawsze, wszystkie kluby nocne są taniej także o 30%, także sama podstawa. Dodatki nie są taniej. I ostatnia nieruchomość, którą możecie kupić na tej stronie, to złomowisko. I tutaj, nie uwierzycie, wszystkie złomowiska są taniej i tylko i wyłącznie sama podstawa. Żadne dodatki nie są taniej. I ostatnią zniżkę znajdziesz w swojej siedzibie klubu. Tutaj, proszę Państwa, możesz kupić sobie wytwórnię mąki. I aktualnie wszystkie one są taniej o 30%. I oczywiście tylko i wyłącznie sama podstawa. Ulepszenia taniej nie są. Przechodzimy do pojazdów. Na sam początek Warstock, tutaj taniej mamy Karakarę między innymi, niepodległościowy Liberator, a także Laser. Warto zauważyć, że tutaj zniżka jest dosyć potężna, bo wynosi aż 50%.
Nice. W Elita zniżka jest tylko i wyłącznie jedna i jest ona, jak widać, na Sea Sparrow. W Bieda sklepie tego jest naprawdę dużo, więc lecimy. Vapid Creek Kombi, D-klasę Walton L35, D-klasę Tulip M100, Vapid Retinue 2, Canis Castigator, Albany Cavalcade XL, Bravado Dorado, Zirconium Journey 2, Bravado Buffalo S, Vapid Desert Raid, Mammoth Patriot Stretch, a także Western Sovereign. W legendarnym Transporta całe 6 tych pojazdów jest tylko kilka, więc mamy Invetero Coquetta D1, Grotti Cheetah Classic, a także Western Rampart Rocket. Ulepszenie każdego pojazdu, powiedzmy do wersji benowskiej, jest aktualnie także taniej o 40%. Cały powracający content niepodległościowy także jest taniej o 40%, ale o tym stworzę wam dedykowany materiał. Przechodzimy teraz do segmentu z premiami. Zacznijmy od tego, że wszystkie wyścigi lądowe, te zwykłe, są na premię razy 4 hajs i razy 4 RP. Wszystkie akcje społeczności są na premię razy 3 hajs i razy 3 RP. Naprawianie pojazdów klienta w warsztacie samochodowym jest także na premii raz 2 hajs i raz 2 RP. I ostatnia premia, usługa holownicza w waszym złomowisku, także jest na premię raz 2 hajs i raz 2 RP. I proszę państwa, to tyle.